Krzysiek, pierwsza połowa bardzo dobra w waszym wykonaniu. Była nadzieja na to, że wreszcie za tym piątym czy szóstym podejściem uda wam się wygrać z Chorwatami.
Tak, po pierwszej połowie wszyscy myśleliśmy, że są do ugryzienia, ale, ale jednak ta druga połówka sprowadziła nas brutalnie na ziemię i pokazała jeszcze niestety miejsce w szeregu, i bo, bo yy, jak graliśmy tą drugą połowę, to na pewno na półfinał nie zasłużyliśmy.
Początek tej drugiej połowy, dostaliście pięć takich szybkich strzałów. Co się stało? Oni podkręcili tempo, nie potrafiliście się dostosować tak szybko do tego?
Yy, nie zostaliśmy, zostaliśmy chyba głowy w szatni. Nie, wiedzieliśmy, że, że Chorwaci się rzucą od samego początku i tak też uczynili, a, a, a my po prostu staliśmy i przyglądaliśmy to, co, co, co robią nasi przeciwnicy. Nie reagowaliśmy, a jak już reagowaliśmy, to, to było za późno. No, wiedzieliśmy, że mają światowej klasy zawodników i każdą sytuację będą chcieli wykorzystać, zamienić na bramkę. My graliśmy zbyt statycznie w ataku od drugiej części spotkania i, i ciężko nam się było przebić przez obronę naszego przeciwnika. Nie rzucaliśmy tak dużo kontr, jak to było w przypadku pierwszej połowy i, i tych, tych bramek na koniec zabrakło.
Sławek Szmal powiedział, że chyba zabrakło wam trochę sił. To prawda?
No, po, po części też, no to jest dużo składowych, na które można się składać, że, że ten mecz przegraliśmy. No, no, na pewno jedną z tych, z tych ważniejszych elementów to, to jak sobie podkreślił, brak sił, no to jest kolejny mecz na tej mistrzostwa z bardzo dobrą drużyną. Yy, podjęliśmy rękawice, podjęliśmy walkę, niestety, niestety no, nie udało się. Mam nadzieję, że, że, że kibice w kraju nam wybaczą, bo, bo naprawdę staraliśmy się i zależało nam na tym, żeby wejść do półfinału, ale, ale te marzenia trzeba przełożyć na, na dwa tysiące szesnasty.
Ale szczerze mówiąc, chyba mało kto tak naprawdę przed mistrzostwami stawiał, że do końca będziecie się bić o półfinał, o strefę medalową, więc w zasadzie można chyba powiedzieć, że, że i tak jest całkiem nieźle.
Mi pan powiedział przed, przed, przed turniejem, że będziemy tak grać i będziemy mieć szansę gry o, o półfinał, to, to podpisałbym się obiema rękoma pod tym, bo, bo sami chyba nie wiedzieliśmy, że tak trafimy z formą i tak, tak y, wspaniałych wrażeń y, dostarczymy naszym kibicom, który tutaj na pewno dopisało w Aarhus, i także z mojej strony i strony całej, całej, całej drużyny chciałem podziękować kibicom, tym na trybunach tutaj, jak i tym przed telewizorami. Wielkie dzięki.
Nie kończ, jeszcze macie jeden mecz.
Oczywiście, tylko chciałem tak ładnie spuentować na do widzenia, bo następny, następny nie widzimy się w Herning.